Halo, halo, cześć Wam, witajcie, Tomasz z tej strony i witam Was na kanale Koszary Tradingu. W tym materiale pomówimy sobie na temat airdropów, czyli tematu, który w ostatnim czasie jest poruszany z każdej możliwej strony. Aczkolwiek w tym materiale nie chcę skupiać się na tym, co robić, jak robić, gdzie robić, za ile, na ilu portfelach, ponieważ tego typu treści jest cała masa, a ja dzisiaj chciałbym pomówić bardziej na taki temat ogólny dotyczący właśnie airdropów i zrobić taki krok wstecz, żeby w ogóle zastanowić się nad także sensownością generalnie wykonywania airdropów, ponieważ na temat także pojawia się sporo wątpliwości w ostatnim czasie. Więc będzie to swego rodzaju taki właśnie materiał odnośnie mojego podejścia do airdropów, tego co ja robię, jak ja to widzę, jaką mam tezę dotyczącą tego, co będzie się działo dalej z tym tematem. Jednak pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie moje zdanie i generalnie to, co wydarzy się w rzeczywistości, może być zupełnie inne. Powiem Wam po prostu, jak ja to widzę i jaką mam tezę odnośnie tego, jak to będzie dalej wyglądało, oraz także poruszymy sobie kwestię tego, jakie uważam, że jakby podejście jest właściwe w tej chwili, jeżeli chodzi o airdropy, ponieważ zauważyłem, że w ostatnim czasie widać tutaj dosyć skrajne podejścia, jeżeli chodzi właśnie o ten temat i jest to generalnie zauważalne w obie strony. O tym także sobie tutaj powiemy. Ja generalnie ostatnio napisałem taki post na Twitterze odnośnie właśnie mojego podejścia i tego, co ja robię, więc jeśli tego jeszcze nie widziałeś, to zapraszam Cię na mojego Twittera, tutaj na mojej tablicy znajdziesz ten wpis. Z kolei ten materiał będzie swego rodzaju takim rozwinięciem tego tematu oraz poruszymy sobie także inne zagadnienia związane z airdropami. Robię ten filmik, ponieważ w ostatnim czasie mam sporo pytań odnośnie właśnie tematu airdropów, szczególnie od osób nowych na rynku. Widzę generalnie, że jest sporo pytań, takiej niepewności, czy nawet FUD-u związanego właśnie z tematem airdropów, więc w tym jednym filmie chciałbym wszystko tak razem wziąć do kupy, podsumować i po prostu pokazać Wam moje spojrzenie na ten temat, ponieważ osobiście trochę już w tych airdropach działam, tak naprawdę za chwilę będzie już 3 lata od momentu, kiedy gdzieś tam zacząłem, także myślę, że coś tam mogę od siebie powiedzieć, aczkolwiek tak jak powiedziałem, nie jest to jakaś wyrocznia, nie jest to jedyna prawda, nie jest to coś, co na pewno się wydarzy. Jest to tylko i wyłącznie moje podejście i tak to traktujcie. Nie bierzcie tego jako wyznacznik taki jeden, jedyny właściwy. Bardziej chodzi mi o to, aby dostarczyć Wam trochę innej perspektywy na ten temat, tak abyście dalej sami mogli sobie ustalić, jak chcecie do tego podejść, co chcecie robić, no i generalnie jak ten temat chcecie sobie rozgrywać i czy w ogóle. Ale standardowo zanim zaczniemy, to zapraszam Was na naszego Discorda, Koszary Tradingu, gdzie możecie znaleźć różnego rodzaju materiały na temat rynku kryptowalut, na temat konkretnych dziedzin oraz gałęzi tego rynku. Macie także możliwość odebrania sobie roli VIP, dzięki której macie dostęp do niewidocznych treści i są to głównie materiały od naszych traderów z areny tradingu, którzy dzielą się swoimi zagraniami, swoimi przemyśleniami na temat tradingu. Więc jeśli jest to coś, co Was interesuje, to tutaj w zakładce odblokuj dostęp VIP Macie instrukcję odnośnie tego, co należy zrobić, aby ten dostęp sobie odblokować. Także jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to serdecznie zachęcam. Dobrze, więc wracając do tematu, przejdźmy sobie już do konkretów i zacznijmy w ogóle od tego, co aktualnie dzieje się w świecie airdropów. Jakby myślę, że każdy z Was zauważył, że w ostatnim czasie pojawia się cała masa treści odnośnie właśnie różnych airdropów, potencjalnych nagród za te airdropy. No i generalnie widzimy, że airdropy po prostu weszły do mainstreamu, stały się taką już znaną częścią rynku kryptowalut i nawet osoby spoza rynku krypto gdzieś tam o tym temacie słyszały. Jest to oczywiście związane przede wszystkim z airdropem od Arbitrum, który no nie ukrywajmy, sporo zmienił w tym świecie. No i właśnie od tego czasu gdzieś tam coraz więcej osób tym tematem się zainteresowało. No i ten temat, generalnie cały rynek airdropów stał się dużo bardziej taki zautomatyzowany. No i generalnie powstała taka narracja na farmienie airdropów na wielu portfelach, poprzez boty różnego rodzaju. No i generalnie airdropy stały się takim tematem bardzo, jakby to powiedzieć, trochę przehypowanym już w tym momencie i widać to po komentarzach niektórych ludzi, którzy po prostu mają już tego dość i mają takie podejście, że tego w ogóle nie robią, że to jest bez sensu. No i też możemy zauważyć to, że powstały takie dwa obozy dotyczące właśnie airdropów i zauważam takie dwa skrajne podejścia, o których za chwilę powiem trochę dokładniej. Ale generalnie pierwszy taki punkt, jaki chciałbym tutaj zaznaczyć, to fakt, że airdropy stały się od jakiegoś czasu bardzo tematem hypowanym i wręcz takim już przehypowanym, jest to trochę takie przesycenie tam i jak dla mnie jest to wina <laughs> głównie twórców różnego rodzaju, którzy wrzucają treści odnośnie właśnie airdropów, ponieważ patrząc na niektóre wpisy, tutaj mam takie właśnie przykłady odnośnie tego, jak twórcy do tego podchodzą i jak wykorzystują temat airdropów po to, aby nabijać sobie po prostu zasięgi, wyświetlenia, lajki i tym podobne rzeczy. No i temat airdropów stał się taki bardzo clickbaitowy. Tutaj na przykład mamy tytuł odnośnie tego, że projekt Taiko zrobi airdrop, wystarczy tutaj poświęcić 5 minut i zrobimy plus 5000 dolarów. Co jest oczywiście kłamstwem, jest bez sensu, <laughs> ponieważ po pierwsze nikt nie wie, czy taki airdrop w ogóle będzie, po drugie nikt nie zna tokenomii, więc nie wiadomo jakby czy taki wynik w ogóle jest możliwy. Pamiętam, że takie same typu treści pojawiały się odnośnie airdropu od SEI. Też widziałem wpis od tego, że zrobimy 5, 10, 15 tysięcy dolarów. No a skończyło się, myślę, że każdy wie, jak się skończyło. Airdrop SEI wszystkich zawiódł i wpadły nam tylko jakieś tam grosze. No i generalnie tego typu clickbaitowych tematów jest cała masa. Tu jest informacja odnośnie tego, że znamy kryteria odnośnie airdropu ZK-Sync, co również jest kłamstwem. Tutaj jak zamienić 1000 dolarów na milion dolarów. Tutaj kolejny testnet, za który zrobimy ponad 20 tysięcy dolarów, poświęcając tylko 15 minut. Także jak sobie obliczycie tutaj stawkę waszą za tę każdą minutę, no to naprawdę niezły etat. Tutaj airdropy, które dadzą zrobić ponad 50 tysięcy dolarów, 5 minut. 9 airdropów w 5 minut. <laughs> Tutaj, że kolejny airdrop od Arbitrum jest potwierdzony, co również jest nieprawdą. Tutaj kolejny testnet od Scroll, który jest tak naprawdę opisywany, ten poradnik do Scrolla jest opisywany, powiem Wam, że chyba od półtorej roku już. I no to jest dla mnie jeden z takich najbardziej właśnie przehypowanych tematów, jeżeli chodzi o airdropy, bo uważam, że tutaj żadnego airdropa od Scrolla nie będzie, a przynajmniej nie za to, co w tej chwili robimy na testnetach, więc no wszystko to są po prostu clickbaity. No i na przykład dla mnie jest to coś, co trochę mnie od tych airdropów odpycha, jakby takie tego typu treści od razu sobie wywalam, no bo są po prostu irytujące, jakby są kłamstwem i są robione tylko po to, aby nabijać sobie wyświetlenia i followy i no generalnie są bez sensu. Ja tutaj na swoim Twitterze pisałem także na temat airdropów. Oczywiście jakby ja też na temat airdropów tworzę treści na swoim Twitterze, czy chociażby na arenie tradingu, czy na koszarach tradingu. Aczkolwiek są to treści bardziej nacelowane właśnie na takie podejście do airdropów, nie tylko na to, co trzeba robić i gdzie, ale bardziej moje przemyślenia odnośnie tego, co może się wydarzyć, na co warto się przygotować. Tu na przykład pisałem odnośnie tematu weryfikacji pod potencjalne airdropy, no ale moim zdaniem temat airdropów jest po prostu w tej chwili przehypowany, no i wykorzystywany jest przez twórców po to, aby tworzyć clickbaitowe treści, które mają generować dla nich większe zasięgi. Ok, przechodząc sobie dalej, przygotowałem Wam taką krótką prezentację, w której chciałbym właśnie opisać swoje podejście oraz przemyślenia na temat airdropów. I zacząłbym od tego, to jest taka moja kolejna teza, że świat airdropów możemy podzielić na dwie części. I jest to okres przed airdropem Arbitrum oraz po airdropie Arbitrum. I co mam na myśli? Generalnie chodzi o to, że jeszcze powiedzmy jakiś rok temu, kiedy gdzieś tam działałem pod airdropy, jakby robiłem różne akcje, to był to temat taki jeszcze bardziej niszowy, wszystko było robione na mniejszą skalę, nie było aż tylu różnego rodzaju właśnie treści, jak jest teraz. No i przede wszystkim była mniejsza ilość osób oraz także botów różnego rodzaju, które mają za nas dropić airdropy. No i w tamtym czasie przede wszystkim także nadzieje odnośnie airdropów były mniejsze, ponieważ w tej chwili widać, że po prostu szczególnie osoby nowe, które gdzieś tam dołączyły do airdropów, bo widziały, ile można było zrobić na przykład na Arbitrum, no to oni mają takie przekonanie, że te airdropy muszą być i jakby czekają na to i stąd też bierze się taka niepewność oraz FOMO odnośnie tego, że nic się z tym tematem nie dzieje. Przykładowo ja na Arbitrum działałem przez ponad półtorej roku, zanim ten airdrop miał miejsce. Przede wszystkim nie liczyłem na ten airdrop jakoś tak bardzo, jakby robiłem te akcje, czasami sobie coś tam klikałem, ale nie było to coś takiego jak teraz, że jakby tworzy się milion portfeli tylko po to, aby konkretne airdropy odbierać. Bardziej robiłem to tak przy okazji, jakby odkrywając tą sieć, klikając różne deksy i tym podobne rzeczy. No a w tej chwili jakby każdy z Was widzi pewnie, że jest masa osób, które gdzieś tam przechwalają się na Twitterze, ile to mają portfeli, jaki mają wolumen, ile przepalili na transakcje. No i generalnie, jeżeli chodzi o właśnie podział tych okresów, no to ja uważam, to jest taka moja kolejna teza, że w tej chwili nie ma speców od airdropów. Dlatego, że Ten okres przed airdropem Arbitrum był zupełnie inny niż ten, który widzimy w tej chwili. I tak naprawdę przenoszenie jakby różnego rodzaju takich przekonań, prawd i no takich, wiecie, wyznaczników właśnie z tego okresu przed Arbitrum jest bez sensu, ponieważ w tej chwili ten trend kompletnie się zmienił i mamy tutaj teraz dużo większą automatyzację, ogromną ilość botów, które są zasilane przez AI. Mamy wejście dużej ilości nowych osób, ponieważ airdropy właśnie weszły do mainstreamu. Mamy przegrzanie oraz zniechęcenie tym tematem. No i także pojawia się temat weryfikacji właśnie pod airdropy z uwagi na aż tak ogromną ilość osób. Dlatego moja teza jest taka, że jeżeli ktoś nazywa się specem od airdropów w tej chwili, no to jakby mija się z prawdą, ponieważ w tej chwili nikt nie wie, co się wydarzy, nikt nie wie, jak projekty podejdą do tematu airdropów w tej chwili, w tej nowej rzeczywistości i przekładanie tego, co było, na to, co jest teraz, jest w mojej opinii bez sensu, ponieważ w tej chwili, jakby tak w mojej opinii, no to ten świat airdropów tak się trochę wyzerował i mamy w tej chwili zupełnie nowe paradygmaty, zupełnie inne możliwości oraz podejście do tego tematu. Także po prostu w tej chwili nikt nie wie, co się wydarzy, nikt nie wie, jak to będzie wyglądało, nikt nie wie, jak airdropy się zmienią, czy będą weryfikacje, czy nie będzie. I wychodzenie z założenia, że ktoś jest specem od airdropów, bo dostawał je wcześniej, jest trochę takim błędnym rozumowaniem, bo po prostu przekładamy taką, powiedzmy, mapę właśnie z tego okresu na ten okres, a one są zupełnie inne. No i również możemy podzielić sobie grupę osób, które gdzieś tam mają różne podejścia do airdropów. No ja tutaj nazwałem te grupy tak trochę jakby z przymrużeniem oka, maksymaliści oraz szlachta. I maksymaliści są to osoby, które krzyczą wszędzie, że airdropy będą. Są to głównie właśnie twórcy, którzy robią to po to, aby nabijać zasięgi. Są to także osoby nowe, które dopiero gdzieś tam w ten świat wchodzą i jakby no, oczekują tego, że te airdropy będą. No i często też po prostu chcą sami siebie przekonać, że te airdropy faktycznie będą i że to ich klikanie no, nie jest po prostu stratą czasu i pieniędzy. No i druga grupa jest to prześmiewczo nazwana szlachta. Oczywiście nikogo nie chcę obrazić, bardziej po prostu chciałem pokazać taki mindset tej grupy osób, taki też dosyć skrajny, czyli są to osoby, które jakby z kolei tonują jakby ten temat airdropów i uważają, że airdropów nie będzie, że one się skończyły, że jest tyle osób, że już po prostu nie ma sensu, że to jest wyścig szczurów i oni nie biorą w tym udziału, że po co w ogóle komu airdropy, tylko hold BTC i tego typu rzeczy. I są to takie dwa, moim zdaniem, skrajne podejścia właśnie do tematu airdropów i uważam, że oba są w pewien sposób błędne. Oczywiście każdy z nich ma w sobie jakieś tam ziarno prawdy, oczywiście ta grupa ma w pewnym sensie rację oraz ta, ale uważam, że to podejście trzeba gdzieś tam wypośrodkować i też sobie za chwilę o tym powiemy. No i właśnie jeżeli chodzi o takie zdrowe podejście, w mojej opinii jest także podejście, które ja mam i oczywiście możecie się z tym nie zgadzać, możecie uważać inaczej, ja tylko pokazuję Wam moją perspektywę, którą możecie wziąć pod uwagę lub Nie. Więc przede wszystkim ja traktuję airdropy jako dodatek do rynku, a nie jako rynek sam w sobie. Ponieważ widzę szczególnie wśród osób nowych, że jedyny temat, który ich interesuje, są to airdropy i jakby wszystko na to stawiają. Nie tylko swoje środki, które przepalają na gaz, ale także swój czas, energię oraz zaangażowanie. A uważam, że to jest błędne podejście, ponieważ tak jak powiedziałem, nikt nie wie, co się wydarzy, jeżeli chodzi o airdropy, nikt nie jest wam w stanie powiedzieć na 100%, że one będą i że będą na tyle zyskowne, że wam to się opłaci. Dlatego warto jest działać na rynku także w innych tematach, jakby szukać gdzieś tam swojego miejsca, swoich takich niszy, a airdropy traktować bardziej jako taki dodatek, a nie jako jedyną rzecz, która gdzieś tam istnieje na tym rynku. Druga rzecz to jest fakt, że nie popalam w skrajności, czyli nie mam ani podejścia maksymalistów, ani szlachty, czyli mam te podejście takie bardziej wyśrodkowane i jakby podchodzę do tego dosyć pokornie, ponieważ uważam, że mimo tego, że działam na tym rynku airdropów od prawie 3 lat, to szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co się wydarzy, nie mam pojęcia, jak projekty podejdą do tego tematu i nie chcę tutaj rzucać żadnych konkretnych opinii, żadnych takich porad, jakby dzielę się tylko swoją opinią, ale nie mówię, że tak na pewno będzie. Trzeci punkt jest to coś, co nazwałem działam tyle, ile mogę stracić, czyli jest to także odwołanie do słynnego hasła, jeżeli chodzi o inwestycje, czyli inwestuję tyle, ile mogę stracić. I tutaj tak samo jakby trzeba podejść do tego rozważnie i nie wrzucać wszystkich swoich środków tylko na airdropy, aby gdzieś tam przepalać na tym gaz, ponieważ widzę też takie właśnie podejście, że ludzie się chwalą tym, ile to setek dolarów, czy nawet tysięcy już nie przepalili na gaz, na jakiś airdrop, no i jakby oczekują tego, że zostaną za to wynagrodzeni. A tak jak już powiedziałem wcześniej, nikt nie ma takiej pewności, więc działajcie, jeżeli macie na to czas, energię oraz chęci, ale działajcie tylko tyle, ile jesteście w stanie w to wrzucić, zarówno kapitału, jak i swojego czasu. Kolejna rzecz jest to coś, co zmieniło się, jeżeli chodzi o moje podejście do airdropów właśnie po airdropie Arbitrum, ponieważ wcześniej celowałem raczej w ilość, czyli nie patrzyłem na to, aby te portfele były jakoś dobrze przygotowane, tylko bardziej celowałem w to, aby było ich jak najwięcej i to podejście mi się opłaciło, ponieważ dzięki temu na przykład na airdropie Arbitrum dużo moich portfeli się załapało na airdrop i było to podejście dobre. Aczkolwiek teraz uważam, jest to moja opinia, że ten trend się trochę odwróci i lepiej jest celować w jakość portfeli, czyli w to, aby one były dobrze prowadzone, dobrze przygotowane, aby miały historię, a nie tylko w to, żeby codziennie zakładać nowy portfel i wykonywać tam transakcje na przykład na ZK Sync czy Layer Zero, bo takie podejście może okazać się po prostu zgubne. Kolejna rzecz, nie ulegam FOMO, czyli jakby nie ulegam tym wszystkim twórcom, którzy tam wrzucają treści odnośnie tego, że jakiś airdrop będzie, że zrobimy na nim tyle i tyle, ponieważ jak powiedziałem na początku, są to najczęściej po prostu kłamstwa i clickbaity. Kolejna rzecz, szczególnie dla osób nowych, to jest to, że nie porównuję się do innych, czyli nie patrzę na to, ile kto przepalił środków na dany airdrop, ile ktoś ma portfeli, ile ktoś ma wolumenu, transakcji, bo tego typu treści jest sporo na Twitterze i może się dzięki temu załączyć Wam takie FOMO, że popatrzycie na kogoś, kto, nie wiem, ma milion wolumenu na ZK Sync, wy macie tylko 7000, no i to powoduje takie zniechęcenie oraz no, generalnie negatywne emocje. Skupcie się na sobie, na swoim podwórku, na tym, co wy możecie zrobić, z tym, co macie, a nie patrzcie się na innych. I rzecz ostatnia to jest uważaj ze statystykami. I mam tutaj na myśli wszystkie te właśnie trackery airdropów, stronki, na których możemy sprawdzać nasz wolumen, transakcje i tym podobne rzeczy. Jest to fajne, jest to przydatne, można z tego korzystać, ale nie traktujcie tego jako wyznacznik, ponieważ są to tylko i wyłącznie jakby stronki oraz algorytmy stworzone przez ludzi, którzy no, jakby nie tworzą tych airdropów. Oni jedynie spekulują, biorą pod uwagę wcześniejsze airdropy, a tak jak powiedziałem już wcześniej, te kryteria, które były przed Arbitrum, mogą być zupełnie inne w tej chwili. Więc opieranie się tylko i wyłącznie na tym, moim zdaniem, jest błędnym podejściem. Ok, kolejny punkt to kilka takich moich konkretnych porad, które mogę Wam dać. Ok, nie chciałbym w tym filmie tylko mówić o teorii, powiem Wam także o takich moich konkretnych poradach, które ja sam stosuję. Czyli jeżeli już te airdropy klikacie, jeżeli się w nie bawicie, to moim zdaniem jakby warto jest wziąć pod uwagę te porady i się do nich zastosować. Po pierwsze, korzystaj z portfela nie tylko do klikania airdropów. Uważam, że to może być ważny case, jeżeli chodzi o weryfikację pod airdropy, czyli projekty mogą sprawdzać, czy macie jakiekolwiek inne aktywności na tym portfelu niż tylko te pod potencjalnego airdropa, czyli warto mieć jakieś transakcje na przykład na Ethereum, na innych sieciach, jakieś swapy, trade'y i tym podobne rzeczy, a nie tylko akcje nacelowane, powiedzmy macie portfel i macie tam transakcje tylko na ZK Sync i na przykład na Layer Zero i to jest wszystko. Czyli to się właśnie łączy z tym punktem numer 2. Rzecz numer 3 to jest też takie kontrowersyjne i tutaj są różne podejścia. I jeszcze powiedzmy pół roku temu powiedziałbym, że to nie ma znaczenia, ponieważ no znowu jakby nie miało to znaczenia podczas na przykład airdropa od Arbitrum, ale w tej chwili patrząc na to, co się dzieje na tym rynku, to uważam, że może mieć to znaczenie i ja osobiście staram się w tej chwili w ogóle nie robić takich transakcji między swoimi adresami, aby po prostu ich ze sobą nie łączyć oraz staram się jakby wykonywać akcje pojedynczo, czyli na przykład jeśli klikam coś pod ZK Sync, to robię to na jednym portfelu naraz, a nie na powiedzmy trzech, tak jak robiłem to wcześniej, ponieważ nawet ostatni airdrop od Context pokazał, że oni to właśnie sprawdzali, czyli sprawdzali to, czy jakby portfele były używane w tym samym czasie, jakby powtarzalnie w jakimś okresie czasu. I na podstawie tego byli w stanie takie portfele po prostu usunąć z listy do airdropa. Kolejny punkt, właśnie nie łącz swoich portfeli, czyli staram się nie wykonywać transakcji między nimi. Kolejna rzecz to jest zadbaj o formę weryfikacji, czyli to, o czym także pisałem na swoim Twitterze odnośnie tego, że warto jest gdzieś tam wziąć pod uwagę to, aby podziałać sobie na przykład na Gitcoin Passport, aby mieć ten paszport po prostu zweryfikowany, czy na przykład na Galxe, czy jakiekolwiek inne formy weryfikacji, które się pojawią, tak aby zrobić to przed potencjalnymi airdropami, ponieważ uważam, że będzie to ważna rzecz i w ten sposób projekty będą odsiewały jakby właśnie portfele botów oraz no, generalnie osób, które gdzieś tam farmią airdropy na wielu portfelach. No i ostatnia rzecz, taka podsumowująca, czyli to, co mówi często Kamil Jarząbek, oczekuj nieoczekiwanego. Tak jak powiedziałem, airdropy w tej chwili są zupełnie nowym światem, nikt nie wie, co się wydarzy, nikt nie powie wam na 100%, że będzie tak i tak, każdy ma jakieś swoje opinie, ale jakby no, jest to w tej chwili taki dziki zachód i musicie oczekiwać tego, że może wydarzyć się coś kompletnie nieoczekiwanego. I jeszcze na koniec taka moja teza odnośnie tego, jak będzie to wszystko wyglądało dalej, czyli jakie będą kryteria odnośnie przyznawania airdropów i tutaj widzę dwie drogi. No i to oczywiście jakby te podejścia mogą być różne w różnych projektach, ale powiedzmy, że tutaj widzę takie główne dwie drogi, czyli po pierwsze takie rozwodnienie, czyli projekty nie będą weryfikowały portfeli, nie będą stosowały żadnych takich kryteriów, które mają na celu jakby usunąć boty, czy generalnie farmerów. No i tutaj oczywiście mamy plusy i minusy. Plus jest taki, że więcej osób otrzymuje airdropa, ponieważ kryteria są prostsze. Minus jest taki, że kwoty na pewno będą dużo mniejsze z uwagi właśnie na to rozwodnienie. No i druga droga, którą gdzieś tam widzę, jest to właśnie forma weryfikacji, czy to właśnie poprzez jakieś paszporty, czy inne rzeczy, czy nawet może KYC. No i tutaj oczywiście plusy są takie, że większe kwoty na głowę, czyli no jakby mniej osób dostanie airdropa, więc ten podział powinien być bardziej korzystny dla nich. No ale oczywiście minus jest taki, że mniej osób tego airdropa otrzymuje. I to są takie moje dwa jakby scenariusze, które gdzieś tam widzę, które są dla mnie najbardziej prawdopodobne, aczkolwiek jak powiedziałem, co się wydarzy, tego nikt nie wie. Ok, no i słuchajcie, w tym filmie to by było w sumie wszystko. Nie chciałem tutaj robić jakiegoś długiego materiału, aby was nie zanudzać. Bardziej chciałem tak podsumować wszystko to, co często gdzieś tam opisywałem wam na Telegramie czy na Twitterze, więc mam nadzieję, że ten materiał w jakiś sposób pomoże wam trochę ten temat sobie rozjaśnić. Działajcie, jeśli chcecie, ale działajcie po prostu z głową, nie popadajcie w skrajności. Działajcie także w innych obszarach rynku, skupiajcie się na airdropach jako takim dodatku. No i miejcie świadomość tego, że nikt nie wie, co się dalej wydarzy, nikt nie jest tutaj w tej chwili już ekspertem. Wszystko tak naprawdę jest tutaj nowe i to, co się wydarzy, no to będziemy wiedzieli dopiero jak się wydarzy. Taką wam mądrość na koniec <laughs> rzucę. I tak jeszcze na koniec, jeśli nie macie jeszcze konta na giełdzie Bybit, to w opisie macie link do założenia. Dzięki temu linkowi otrzymujecie darmowy dostęp do sekcji VIP w naszym Discordzie właśnie. Dzięki temu otrzymujecie liczne benefity, między innymi macie okazję do zdobycia bonusu na start w kwocie $30. Macie także dożywotni cashback 10% na wszystkie prowizje na Bybicie oraz bonus na start nawet do 30 tysięcy dolarów za pierwszy depozyt. No i generalnie słuchajcie, Bybit jest dla mnie giełdą numer 1. Różnego rodzaju tam launchpady czy launchpoole, które się pojawiają, są zawsze zyskowne, jeśli się na nie gdzieś tam załapiemy, ponieważ to też nie jest jakieś tam proste, ale ja uważam, że jest to giełda, na której warto być i warto działać, ponieważ daje ona sporo możliwości do tego, aby na rynku zarabiać. Przypominam jeszcze o Discordzie, o odebraniu sobie roli VIP. No i w tym materiale to już było na tyle, także dzięki za obejrzenie. Życzę Wam powodzenia na rynku i słyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.